To, co właśnie widzieliście, to sposób na kopiowanie itemów na trybie Skygen mojego serwera bagmc.pl. I nie, nie jest to żaden fake pod odcinek. Dzisiaj o godzinie 13:00 gracz o nicku Young zgłosił się do mnie we wiadomości prywatnej na Discordzie i napisał mi, że odkrył na moim serwerze kopiowanie związane z podserwerami. W skrócie działa to tak, że w momencie wyjęcia itemów ze skrzynki i lognięcia jednocześnie, jeden podserwer zapisuje informację, że mam te itemy w ekwipunku, podczas gdy drugi channel nadpisuje to, przez co końcowo gracz robiąc coś takiego po wejściu na serwer otrzymuje automatyczny zwrot tych przedmiotów, pomimo że są one w skrzynce. No ale teraz zapewne zastanawiacie się, czemu wam w ogóle pokazuję sposób na kopiowanie, jeżeli przecież bagmc.pl jest moim serwerem. Otóż odpowiedź jest naprawdę prosta. Po pierwsze, kopiowanie, które pokazałem w dzisiejszym filmie, zostało już zablokowane, a po drugie, już jutro, czyli w niedzielę o godzinie 18:00 startuje nowa epicka edycja Skygena na bagmc.pl, która będzie najmocniejszą edycją Skygena w całej historii bagmc.pl. W tym filmie dzięki sposobowi na kopiowanie stałem się najbogatszym graczem Skygena, stworzyłem najlepszy set na serwerze oraz rozdałem masę itemów biednym graczom. Także ja nie przedłużam i zapraszam do filmu. Okej, a więc ja już się znajduję, widzowie, na Skygenie, lecę na wyspę, na której są te skrzynki i powiem wam szczerze, że mam naprawdę tyle pomysłów na to, co w ogóle zrobię z tymi itemami. To jest coś naprawdę niesamowitego. Tylko że troszeczkę obawiam się tego, że po prostu jakaś osoba, no, odkryje to kopiowanie i po prostu zaczną ludzie tutaj kopiować przedmioty, nie? No i powiem szczerze, że byłoby to dosyć średnie, bo od razu by zaczęły latać jakieś TikToki typu znalazłem kopiowanie na najgorszym serwerze Skygen bagmc.pl, pozdro. No ale teraz, kurde, myślę w sumie, co tutaj pierwsze skopiować, no bo na pewno mogę skopiować sobie miedziaki. No ale zastanawiam się, kurde, co tutaj skopiować, no bo na pewno jakieś miedziaki mogę skopiować. Jakieś mam tutaj jeszcze genbuściki, ale no nie są one zbyt mocne. O fuck, przecież ja mam, widzowie, w Ender Chestie puszki pan... O Jezu, dobra. Widzowie, w tym momencie puszka Pandory na sklepie bagmc.pl kosztuje dwie dyszki i to daje 500 zł za 25 sztuk, więc możemy sobie na spokojnie zrobić opening za 1000 zł w dzisiejszym odcinku. Więc ja sobie po prostu skopiuję chyba puszki Pandory, żeby mieć ich 50 sztuk. No i zobaczymy w ogóle, czy opłaca się wydawać 1000 zł na Skygena na BagMC, no bo no w sumie tego nie testowałem na tej edycji. Więc dobra, ja wkładam w tym momencie trzy puszki Pandory do tej skrzynki, dobra, mam nadzieję, że nikt tutaj nie podleci i mi tego nie zarąbie. Dobra, okej, channel pierwszy. No i okej, dobra, otwieramy. Nie, dobra, czekajcie. <laughs> Jeszcze raz, dobra, otwieramy skrzynkę, puszka Pandory. Dobra, wbijamy, zobaczyć, czy mi skopiowało. Mam nadzieję, że mi skopiowało. No bo jeżeli ja na tym odcinku będę się musiał tyle męczyć, żeby to kopiować, to naprawdę będę chyba robił cięcia jakieś. No ale dobra, uwaga, klikam E. Dobra. I teraz szybko lecę na tą wyspę sprawdzić, czy skopiowało. No mam nadzieję, że tak, ale...
Aha, dobra, bo mnie na CH2 wzięło, <laughs> dobra. Ja pierdzielę, już się zesrałem, że po prostu jakiś administrator to ogarnął. W ogóle zastanawiam się, czemu na CH1 są te skrzynki, a na dwójce nie ma. Dobra, nie wiem, totalnie. Aczkolwiek, no, nawet jeżeli ktoś by skopiował, to pamiętajcie, że jutro 18:00 w niedzielę startuje nowa epicka edycja, na której naprawdę będzie się giga dużo działo. Przykładowo będziecie mieli komendę ulepsz, będziecie sobie tam ulepszyć całego secika, bloki, w ogóle zajebisty bazar za miedziaki. No zresztą sami zobaczycie, jak wbijecie, także polecam. Dobra, ja sprawdzam, no proszę, dobra! Dobra, mamy, no co, ja się zabieram za kopiowanie, jak będę miał, to robimy opening. Dobra, ostatnie kopiowanko, proszę bardzo, mamy łącznie tutaj 96 puszek Pandory. Z uwagi na to, że no jestem trochę upo i po prostu no nie potrafiłem się w odpowiednim momencie wylogować, mamy tak naprawdę w tym momencie puszki Pandory za prawie że 2000 zł, więc ja w tym momencie sobie to wszystko odłożę i zostawię jedynie 50 puszek, żeby po prostu sprawić drop za 1000 zł. No szczerze jestem w sumie ciekawy. Aktualnie mam jedynie 20 seta, a łącznie mamy 28, mi się wydaje, więc fajnie jakby tutaj dropnęła <laughs> jakaś fajna ilość. W ogóle to ja chyba pójdę sobie na magazyn, żeby od razu mieć gdzie to odkładać, bo naprawdę to jest tak przeogromna ilość miedziaków, że to jest niewyobrażalne, widzowie. Dobra, odłożyłem. Dobra, i proszę bardzo, let's go. Okej, 512 miedziaków. 8 osiemdziesiątek, ja pierdolę. Dobra, to są... <laughs> Co? Dobra, ludzie już tutaj mi GG piszą, dobra, kolejna. Ej, dobra, widzowie, naprawdę tutaj grubo dropi. Czekajcie, ja sobie będę odkładał to wszystko po kolei tutaj do magazynów. Ale szczerze wam, widzowie, powiem, że nie będę chyba przy was tego wszystkiego otwierał, bo tego jest po prostu za dużo. No patrzcie, ile tego dropi, to jest niemożliwe. Przecież ja po tym openingu wykupię sobie na spokojnie najlepszego seta, no jestem tego pewny, no. Pa, otworzyłem 10 puszek Pandory i już patrzcie, ile mam itemów. No jeszcze kurna najlepszy amulet mi dropnął. W ogóle jak typa dupa boli na czasie. Doggy mama pieniądze przelała, czy znowu przyjdziesz w sensie 29? Dobra, let's go. Kurna, się wysypują ze mnie te miedziaki, no. Możemy ogólnie zrobić, widzowie, w ogóle takiego deala. To po prostu wylosuję wam jakieś te miedziaki. No nie wiem, no powiedzmy, że podzielę to dla trzech osób, więc napiszcie po prostu jakiś miły komentarz ze swoim nickiem i ja to będę losował, w sensie... Dobra, przecież ja będę losował chyba bagera w ogóle <laughs> na nową edycję Skygen, ale oprócz tego wylosuję wam tutaj... A czekajcie, bo będzie nowa edycja, zapomniałem. To wam wylosuję po prostu puszki Pandory dodatkowe. Jak dopiszecie sobie do komentarza jeszcze chcę wygrać Pandorkę dodatkowo, to wam jeszcze wylosuję Pandorkę. I patrzcie, nie otworzyłem nawet połowy tych puszek Pandory i już nie mam miejsca w magazynach, co jest? I teraz, widzowie, ja muszę polecieć na 21. wyspę i zobaczyć w ogóle, jakie tutaj bloki potrzebuję na tego seta kolejnego. Bo szczerze wam powiem, że naprawdę się nie zdziwię, jeżeli najlepszego seta zrobię w tym odcinku. Okej, dobra, a czekajcie, bo ja mam drugi level, fuck. To tak, potrzebuję 300 takiego utwardzonego bloku kwarcu. Ej, dobra, a w tym secie to Kurna, tutaj są aż 4 stage. Ej, dobra, szczerze wam powiem, że ja nie wiem, czy jednak dobijemy do ostatniej wyspy, ale dobra, no musimy to sprawdzić po prostu. Dobra, mamy to. W sumie to jest w ogóle zabawne, bo ja zamiast chodzić na magazyn, to po prostu sobie otwieram puszki Pandory tutaj, tak o. Ej, dobra, jak ja jeszcze sprzedam w ogóle te genboosty później, ja pierdzielę. No i robimy, dobra, zobaczymy, ile uda się z tego zrobić. Pierwszy secik easy, drugi secik również easy. No i trzeci chyba będzie cały, ale dobra, jeżeli chodzi o czwartego, to będę musiał iść jeszcze. No, muszę iść na magazyn. Okej, widzowie, a więc lecę w tym momencie chyba ostatni raz na tą wyspę. No i jak sami widzicie, w moim ekwipunku znajduje się broń kosmiczna Demona 28. Czyli tak naprawdę w tym momencie wystarczy, że skopiuję 36 mega utwardzonego fioletowego bloku. No i automatycznie będę miał itemy na najlepszą broń na serwerze. Teraz pewnie zastanawiacie się, czemu w ogóle nie szedłem w zbrojkę. No i odpowiedź jest taka, że po prostu mi się nie chce. No jakby, no nie ukrywajmy, no nie będę tutaj siedział całego dnia i kopiował, bo już jest godzina 22 i ja chcę normalnie jak człowiek pójść spać, więc w tym momencie kopiuję ostatnią rzecz. Dobra, jeszcze raz, bo ja naprawdę pomimo, że już skopiowałem rzeczy chyba z 20 razy, to dalej się nie nauczyłem tego escape'a dobrze używać, także 3, 4. Dobra, chyba powinno być git. Okej, dobra, wszedłem na serwer i jak sami widzicie, mam 36 mega utwardzonego fioletowego bloku. Tylko teraz pytanie, czy znajdują się one w tamtych skrzynkach, bo nie ukrywam, że miałem kilka sytuacji, gdzie po prostu nie udało mi się tego skopiować, więc no nie ma tutaj po prostu pewności. No i uwaga, chwila prawdy, otwieramy. I dobra, jest, 36, więc dobra, lecimy tutaj na ostatnią wyspę i zdobywamy w tym momencie najlepszą broń na serwerze. Tak szczerze, to nie wiem w sumie, ile osób ją w ogóle aktualnie ma na Skygenie, ale jest ona naprawdę giga, giga mocna. Dobra, patrzcie na to, widzowie. 455 siły, nie? Jak zaczynałem ten odcinek, to moja broń zadawała ile? 320? Ej, dobra, w ogóle ja odkryłem, że to jest kolejna skrzynka. Ej, ja mam naprawdę nadzieję, widzowie, że na tej... O, kurwa mać! No i dupa. Ale dobra, widzowie, nie przejmujmy się, że tutaj zdadałem, bo patrzcie, widzowie, na to. Raz, dwa... Jak go wyjebało? Trzy, dobra, na trzy hity. Raz. Aha, dobra, on ma... Dobra, dała ci tutaj kolejnych nowo. Ej, widzowie, autentycznie najlepsza broń na Skygenie jest tak przemocna, że ja naprawdę szczerze w to nie wierzę, nie? No nie, no i od razu, kurna, jakiś ziomek się we mnie wrąbał, ale spokojnie. O, plus 152, let's go! Co jest? Ej, dobra, jak to jest jakiś ziomek z topki chyba. Dobra, dobra, dobra. I ja pierdzielę, dobra, ta broń jest zbyt mocna, widzowie, ta... Ej, dobra, co on pisze, doggy prosiaczy? Nie, dobra, widzowie, w tym momencie ten Drakis mnie wkurzył, nie? Ja otwieram w tym momencie Ender Chesta, biorę punkty umiejętności i mam to w dupie. Lecimy w tym momencie kopiować punkty umiejętności. Biorę sobie po prostu maksymalny perk siły, maksymalny perk dodatkowego rankingu i maksymalny perk szybkości. I zobaczymy po prostu, jak to wygląda. Naprawdę, naprawdę trzeba się zemścić. Dobra, pierwsze kopiowanie.
Dobra, w ekwipunku mamy 28 punktów umiejętności i uwaga. Dobra, w skrzynce również są, lecimy dalej. No i dupa, widzowie, nie skopiowało mi się, ale no tak czasami po prostu bywa, nie? Czyli jakby no trzeba idealnie nakliknąć tego escape'a i... Aha. <laughs> Ej, dobra, jednak się skopiowało, ale po prostu nie wiem, zostało to w skrzynce, giga, giga ogólnie dziwne. Ej, ale dobra, mamy stack 48, w ogóle właśnie, bo ja tutaj zacząłem kopiować te punkty umiejętności, a nie zobaczyłem, ile mi brakuje, no to tak. Siłkę potrzebuję 180 i kolejny poziom to jest 240. No i mamy to, widzowie, let's go! Jeżeli dobrze policzyłem, a czyli mi się wydaje, że dobrze policzyłem, no to powinno mnie stać tutaj na wszystkie perki, także kupujemy siłkę na maksa. Generalnie co? Zostały mi 4 punkty umiejętności, także walę je po prostu do kosza. No i o fuck! Ej, ale mocny jest ten perk speeda, ja nie wiedziałem! Ej, dobra, ja nie wiedziałem, że... Ej, dobra, patrzcie, bez amuletu. Ale dobra, widzowie, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, żeby sprawdzić tutaj, jak działa w sumie perk siłki. Bo szczerze wam powiem, że chyba była może jedna edycja w sumie Skygena, gdzie miałem na maksa tego perka. Także nie wiem, ale czekajcie, czy tutaj w ogóle są jakieś osoby, proszę. Ej, dobra, oni mnie znowu biją w dwójkę, ale patrzcie, widzowie, ile temu typowi zabieram. Patrzcie, to jest praktycznie jeden pasek życia na jednego hita. Dobra, liczysz, liczysz, proszę, no, no nie! No Boże, musisz teraz uciekać, no.